Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak podłączyć wideodomofon do starej sieci instalacyjnej albo jeszcze w jakikolwiek sposób zmiany domofonu na wideodomofon, bo czasami problemy zaczynają się z tego, że po pierwsze nie mamy normalnego schematu. Ten schemat, który mamy w instrukcji, jest błędny i powoduje to, że spotykamy problemy przy podłączeniu. Teraz wyjaśnię dlaczego. Pokażę na takim ściśle krótkim odcinku. Zobaczcie, teraz mam tylko wewnętrzną jednostkę. Włączamy jakby kamerkę. I już kluczyk zadziałał. Po jakimś czasie wyłączy się. Włączamy kamerkę, kluczyk zadziałał. Furtka jest otwarta. W instrukcji tego nie ma, bo instrukcja nam mówi o tym, że zewnętrzna jednostka z kamerą, z przyciskiem około furtki łączy się bezpośrednio z elektrozaczepem albo wyzwalaczem. Dobra, ale w rzeczywistości mamy tu takie wyjście. Jak widzicie, jeden przewód idzie od stacjonarnego tego zasilacza, który był w zestawie, ale mamy takie wyjście na E-lock. To się nazywa E-lock. Trzechżyłowe, nie? I tu mamy w środku zamontowany tylko wyłącznie przekaźnik, który albo zwiera kontakty, albo rozwiera ich. I dlatego, żeby zadziałało prawidłowo, a nie słyszeli tylko pstryk, pstryk, ale furtka nie otwierała się, musimy podłączyć dodatkowy zasilacz na elektrozaczep. Dobra, źródło zasilania dalej. I teraz tak, schemat wygląda w ten sposób. Na niebiesko, jak widzicie, to schemat, który mamy w zestawie z wideodomofonem. Ale w rzeczywistości nie ma tak, że od zewnętrznej jednostki, bądź to od wewnętrznej dociągnęli przewody i już elektrozaczep działa. Nie, w ten sposób nie będzie działało. Musimy podłączyć w ten sposób dodatkowe źródło zasilania dla elektrozaczepu. Jeżeli mamy dwa elektrozaczepy, w inny sposób może być podłączone, ale i tak, i tak. Tu na płycie sterowania pod ekranem mamy tylko wyłącznie styki zwarciowe, jak w tym przypadku. I to właśnie tańsze wersje muszą posiadać dodatkowe źródło zasilania dla elektrozaczepa. W innym wypadku on nie będzie działał. Dziękuję.